Na tym nowiu w Pannie dzieje się coś naprawdę niezwykłego. Nie jest to zwykłe spotkanie Słońca i Księżyca. Na niebie tworzy się geometryczny układ zwany Palcem Bożym, a jego ostrze wskazuje dokładnie na zero stopni Panny. To nie jest przypadek. To zaproszenie do tego, aby poprawić jeden drobny szczegół w swoim życiu i obserwować, jak ta mała zmiana uruchamia gigantyczną falę transformacji. Witajcie w Stellar Gate Ascendant. Dziś przeanalizujemy ten nów w zupełnie inny sposób niż zwykle. Zacznijmy od podstaw. Nowie to czas resetu, czas zasiewu intencji. Ale tutaj mamy zero stopni Panny, punkt absolutnego początku, kosmiczne zero, reset fabryczny. To jakby wszechświat wcisnął przycisk restartu w naszej codzienności, rutynie, zdrowiu i w sposobie, w jaki podchodzimy do pracy nad sobą. Księżyc i Słońce spotykają się w tym samym punkcie w energii Panny i natychmiast tworzą ścisły kwadrat z Uranem w Bliźniętach. Kwadrat to napięcie, Uran to nagłe przebudzenia, błyskawice, zakłócenia systemu. To oznacza, twoje przyzwyczajenia zostaną zakłócone, abyś mógł odnaleźć świeży sposób działania. Ale to nie wszystko. Na niebie tworzy się figura zwana Jod Palec Boży. Na jej podstawie mamy Setenę i Neptuna w Baranie, w sekstylu z Plutonem w Wodniku. A oba te punkty kierują swoje napięcie na Nowiu w Pannie. To geometryczny wskaźnik, który dosłownie mówi: skup się tu, właśnie w tej dziedzinie. I to, na co wskazuje, to codzienność, nawyki, zdrowie, rytm dnia. Spójrzmy teraz na sam fundament tego układu. Mamy Setenę i Neptuna w Baranie, rzadkie połączenie. Saturn mówi: struktura, dyscyplina, ramy. Neptun, wizja, marzenie, duchowość. Baran, początek, pionierstwo, nowa iskra. Połączenie tych energii oznacza czas zmaterializować wizję, czas wcielić sen w działanie. Saturn i Neptun tworzą sekstyl zarówno z Uranem w Bliźniętach, jak i z Plutonem w Wodniku. To znaczy, że mamy na niebie aktywny silnik zmiany konfigurację, która generuje energię transformacyjną. Uran wnosi błysk innowacji, Pluton wnosi totalną przebudowę systemów. A Saturn z Neptunem podpowiadają: nadaj formę temu, co dotąd istniało tylko jako marzenie albo mglista inspiracja. Ten silnik zasila palec Boży, który wskazuje Pannę. To oznacza, że każdy mikroruch w Twojej codzienności, każdy drobny krok rezonuje teraz z potężną falą globalnych zmian. Twoje prywatne nawyki stają się częścią większej transformacji świata.
Jak pracować z tą energią? Panna to znak rzemiosła, precyzji, iteracji. Tu nie chodzi o perfekcję, chodzi o proces. Dlatego dziś, zamiast stawiać sobie gigantyczne cele, wybierz jeden, malutki krok. Kosmos mówi wyraźnie, mikrogest otwiera makroefekt. Trzy obszary, w których możesz to zastosować. Pierwszy ciało. Jeden drobiazg, szklanka wody po przebudzeniu. dziesięć minut ruchu. dziewięć oddechów świadomej obecności. Nie chodzi o to, żebyś od razu przebiegł maraton, wystarczy, że dziś zrobisz pierwszy milimetr. Drugi umysł. Zamiast listy dwudziestu zadań, wybierz trzy najważniejsze. Zamiast ciągłego scrollowania, daj sobie dwadzieścia pięć minut skupienia w trybie Pomodoro. To drobiazg, ale właśnie on porządkuje energię myśli. Trzeci przestrzeń. Panna kocha porządek, ale nie oczekuje sterylności. Po prostu odłóż pięć rzeczy dziennie na miejsce. Albo oczyść jedną szufladę. Takie proste porządki otwierają przepływ w całym twoim systemie. To są te mikrokroki, które rezonują z całym silnikiem planetarnym. Ale jest jeszcze Uran. Kwadrat do Nowiu oznacza zakłócenie, niespodziankę, błyskawicę, która burzy plan. Jak nie dać się złamać tej energii? Po pierwsze, zamień słowo muszę na słowo eksperymentuję. Nie chodzi o to, że musisz natychmiast stać się idealny. Chodzi o to, że możesz spróbować nowej ścieżki. Po drugie, zostaw w swoim planie dnia przestrzeń na niespodzianki. Nie planuj wszystkiego do ostatniej minuty. Zarezerwuj piętnaście procent swojego czasu na to, co nieprzewidziane. To sprawi, że zamiast stresu poczujesz ekscytację. Po trzecie, pamiętaj zasadę jednego procenta. Codziennie jeden mikrokrok. Po miesiącu będziesz trzydzieści procent dalej, a po roku w zupełnie nowej przestrzeni. I to jest właśnie magia pracy z Uranem. Chaos zamienia się w innowacje. Chcę Ci zaproponować prosty rytuał, który pomoże Ci wykorzystać ten nów. Weź kartkę i narysuj dwie kolumny. W pierwszej zapisz stary protokół. W drugiej nowy mikroprotokół. Na przykład stary protokół zasypiam z telefonem w ręce. Nowy mikroprotokół odkładam telefon na biurko i zasypiam z książką. Albo stary protokół chaos na biurku.
Nowy mikroprotokół: codziennie chowam pięć przedmiotów. Zapisz jedno zdanie intencji w czasie teraźniejszym, na przykład: moje codzienne mikronawyki wspierają moją wielką transformację. Na koniec połóż dłoń na sercu. Weź dziewięć spokojnych oddechów i poczuj, że ta intencja zasie w twoim ciele. To wszystko. Minimalistyczne, a niezwykle skuteczne. To jest właśnie rytuał kalibracji w zerowym stopniu Panny. Ten nów nie prosi cię o perfekcję. Nie prosi cię o to, abyś natychmiast stał się kimś zupełnie innym. On prosi o jeden pierwszy krok. O pierwszy milimetr. To jest moment, w którym wszechświat mówi: jeśli poprawisz o milimetr, ja przesunę o kilometr. Dlatego zapraszam cię do eksperymentu. Wybierz swój mikroprotokół. Jeden drobiazg, który zmienisz w codzienności. I podziel się nim w komentarzu pod tym filmem. Za dwadzieścia osiem dni, przy kolejnym nowiu, wrócimy do tego i sprawdzimy, jak wielką falę uruchomił twój pierwszy krok. Pamiętaj, to nie perfekcja zmienia świat. Zmienia go konsekwentny prototyp. Zrób dziś pierwszy milimetr. Resztę wszechświat zrobi razem z tobą.